O właśnie, pojawiło mi się, miałam Ci powiedzieć, możemy na ten temat też porozmawiać, bo wrzuciłeś tam post z tym hasłem UBUNTU. No ja jestem, bo Ty jesteś. To chciałam Ci coś w tym aspekcie powiedzieć, wiesz? Jak to tak przeczytałam, to no ja mam inną prawdę o tym, ale to może być tylko moja prawda, nie musi być Twoja. Natomiast właśnie chciałam w tym temacie powiedzieć i to tak moglibyśmy ten temat kiedyś podjąć, bo może się przydać też.
Pewnie. Ja, ja ci powiem, że bardzo mi się właśnie to hasło spodobało i to też bardzo mocno współgra mi o tym, co kiedyś rozmawialiśmy, o duszach, które się spotykają. Że istoty, które się spotykają w naszej przestrzeni, teraz w tej, której tutaj jesteśmy, to nie są przypadkowe, tylko już mieliśmy kiedyś z sobą kontakt.
Mhm.
Nie wiem, czy pamiętasz, rozmawialiśmy na ten temat, jak przyjechaliście tutaj do nas prowadzić warsztaty w tej przestrzeni tutaj. I dla mnie to hasło właśnie prezentuje, ja je tak sobie do siebie je wziąłem.
Mhm. No właśnie, jak ty je rozumiesz?
Pozwól.
Jak ty je rozumiesz? Co ono dla ciebie znaczy?
Ono dla mnie znaczy tyle, że spotykamy się tutaj, bo mieliśmy się spotkać i wymienimy się swoimi lekcjami, swoimi doświadczeniami i może się rozejdziemy, a może dalej będziemy wspólnie żyli. Ja je tak odczytuję.
Mhm. Widzisz, to ja czytam je inaczej. Praktycznie od samego początku, jak ja je tylko zobaczyłam, jak o nim usłyszałam i zobaczyłam właśnie ten slogan taki, to tak we mnie coś się poruszyło na zasadzie takiej, no jak to? Przecież to tak nie jest. A już ci powiem, o co chodzi, bo ja je czytam w tym znaczeniu, że ja jestem, bo ty jesteś. Gdyby ciebie nie było, to by nie było mnie. Że tak jakby to ja jestem, bo ty jesteś, czyli obecność drugiej osoby czy drugiej istoty warunkuje moje jestem, moją obecność, co nie jest prawdą.
Okej. Mhm.
Tak, tak, tak. Tylko widzisz, ja to, co mówisz, też w pewnym sensie tak to odczytuję, ale nie odczytuję tego, że ja istnieję, bo ty istniejesz, tylko, tylko ja,
Tak, że bez ciebie ja bym nie istniała.
ja to bardziej tak odczytuję, że przy tym spotkaniu, że spotykamy się tutaj, ja jestem, bo ty też tutaj przyszłaś. I tak, wiesz, w takim sensie nie, że istniejemy, ja istnieję, bo ty istniejesz, tylko spotykamy się.
Mhm.
Ja tutaj jestem, bo ty jesteś, coś chcemy zaoferować, coś od siebie może potrzebujemy zabrać, coś dać, wymienić się czymś i dalej pójść, tak?
Mhm. Mhm.
To może być spotkanie chwilowe, a to może być wspólne życie.
Tak, ja rozumiem. Rozumiem, tak. I teraz już wiem, na czym polega mm, różnica w naszej interpretacji. Wiesz na czym? Wydaje mi się, że twoje podejście jest z poziomu osobowego,
Mhm.
czyli nas, dusz, które zeszły w ziemskie wcielenie, ubrały, te, ubrały się w ciałka, w ubranka i zeszły doświadczać. I tak jak właśnie mówisz, potrzebujemy się spotkać, żeby czegoś razem doświadczyć, coś razem sobie pokazać, czegoś razem się nauczyć, przejść jakąś drogę razem, potem się rozejść i, i, i potem z innymi i tak dalej.
Tak.
Do każdego człowieka możemy tak powiedzieć, nie? Z którym wchodzimy w relację. I u ciebie właśnie ta interpretacja jest tak bardziej z poziomu tego ja, z tego poziomu ja i ty, czyli z tego pola osobowościowego. Natomiast ja podeszłam do tego, z tego poziomu, z pola jestem. Rozumiesz? Czyli już z tej przestrzeni duszy, z tej przestrzeni duchowej.
Tak.
I dlatego mamy tą rozbieżność. Dlatego ja to tak odczytuję, że tak jakby druga istota, druga dusza, inne jestem, warunkowało to moje jestem. Że jakbym ja bez tej drugiej istoty nie mogła istnieć.
Rozumiem.
I oboje mamy rację.
No.
Po prostu kwestia podejścia. Zobacz, z dwóch różnych pól podeszliśmy do tego. Ty podeszłeś z pola bardziej człowieka, osobowościowej, a ja podeszłam z pola, z pola duchowego, istot duchowych, które są niezależne i żadnej innej istoty nie potrzeba, żebym ja była tym jestem.
Po, po, tak. No po, powiem ci, że no teraz to dałaś mi do myślenia trochę, bo nie po, w ogóle nie podchodziłem do tego w taki sposób, jak teraz ty mówisz, ale też nie przyzwyczajam się jakoś tak szczególnie do tego hasła.
Mhm.
Ono na dzisiaj ze mną współgra. Jak przestanie, i właśnie daję sobie pozwolenie na to, że kiedy ono przestanie ze mną współgrać, to ja przestanę z niego korzystać.
Mhm.
W tej chwili ja tak właśnie bardzo mocno jestem w tym doświadczaniu i w akceptacji tego, co doświadczam.
Tak. Mhm. Tak, i może dlatego ono dla ciebie to znaczy.
Tak je interpretujesz, z tego pola podchodzisz i dlatego, tak jak mówisz, ono jeszcze ci jest potrzebne, jeszcze, jeszcze ci służy.
Tak, tak,
Natomiast ja już jak słyszę to hasło, to tak wiesz, jest we mnie takie coś, no jak to?
tak.
No, no to przecież tak nie jest, nie?